Róża, znasz temat zajęć?
No.
To proszę, powiedz.
E, rower to jest... Rower to jest to.
Mm.
To zadanie takie jest, rower to jest to.
Nie, to jest zadanie.
Nie, to
To zadanie ma taki tytuł. A temat dzisiejszych zajęć?
A to ja nie znam.
badanie zawartości tlenu w igłach
Badanie zawartości tlenu w igłach świerku.
Mhm.
żywego i martwego.
Żywego i martwego.
No i dlaczego tutaj rower akurat się pojawił jako zadanie w związku z tym tematem? Kamila?
Bo jest.
No jak myślisz, no dlaczego?
Mieliśmy wpisać y, informacje świadczące o tym, że rower jest y, środkiem transportu przyjaznym dla ludzi i środowiska.
Aha, no to już jest związek. Dla środowiska. Dobra, dziękuję.
Mhm.
Trochę wam tutaj pozaglądam, co tu jest porysowane. To robiliście teraz, tak?
Tak,
Na plac.
Te białe karteczki swoje odsuńcie.
rysowałem, patrz, będę ci takiego patrz na.
Mhm. Aha, i to są wasze pomysły.
Tak.
To jest.
Teraz Karol jeszcze może opowiedzieć. Tutaj to doświadczenie opisać.
No, to w jednej próbówce znajdują się y, rozdrobnione i suche igły świerku, a w drugiej znajdują się rozdrobnione igły żywego świerku, po którym byliśmy na cmentarzu.
Tak.
I w jednej są... Aha, i są, jest dodana woda utleniona i w jednym nie zachodzi reakcja, bo tlen się nie wydobywa z tego
Dodawana jest woda utleniona.
W tym brązowawym, tak?
Tak.
w tym, tak, to, a w drugim zachodzi, tak, i wydobywa się tlen z tego.
Mhm. W tym zielonkawym takim czy tak? Mhm.
Więc na, mamy dowód, że w, roz, w żywych igłach znajduje się tlen, a w wysuszonych nie.
No proszę.
I co będziemy jeszcze przygotowywać teraz?
Rzeżuchę.
Będziemy wysiewać rzeżuchę, która będzie, która będzie właśnie służyła do badania wpływu spalin samochodowych na kiełki rzeżuchy.
Aha, to tak samo jak tamta grupa. Mhm. Mhm. No to dziękuję.